They're gonna clean up your looks with all the lies in the books to make a citizen out of you. Because they sleep with
No siemanko. Jest to czwarty odcinek Q&A. A więc, żeby Was już nie cierpliwić, przejdźmy do pytań. Teraz będę czytała pytania od LPS Kati TV. 1. Jak myślisz, ile będziesz miała sub za tydzień? Od 33 do 35, więcej na pewno nie, ale to się dopiero zobaczy. A jakby co, to też mam zapisane na iPhone'ie. Wszystko. 2. Oglądasz bajki? XD, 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 XD. Nie, nie oglądam bajek. 2, 3. No, 3, 3. Ile masz spanieli, dogów, koli, jamników? Spanielkę mam dopiero jednego. Nie wzięłam, tak to bym ją teraz pokazała, ale niestety ją nie wzięłam do góry. Bo mam piętrowy dom, a teraz mi się nie chce schodzić. <laughs> Typowa ja. 2. No, ile mam dogów? 2. Koli mam też dwójkę jamników. 3. Okej. 4. Kot czy kołderka? Kołdra. 5. Kwiaty czy doniczka? Kwiatuszki. 6. Ulubiona liczba? 163. To tyle. Jak coś, ja też mam 10 lat. <laughs> Piona, Kati! Haha. Teraz następne pytania, które mi zadała Słodka Lusia TV. 1. Ile masz lat? 10. Odpowiedź. Teraz ona też tutaj mi odpowiedź napisała. Odpowiedź. Ja 10. Piątka też, Lusia. Trzymajmy się razem. Dwójka. Jak masz na imię? Marta. Odpowiedź? Patrycja. 3. Twój ulubiony spaniel? No oczywiście, że Krystal, bo to jest mój jedyny spaniel. Odpowiedź? Ja nie mam. Spokojnie, nie załamuj się, na pewno jakiegoś będziesz miała, na pewno. Teraz mi napisała pytania I love Strlage. Nie wiem, jak to się do końca czyta, to Strlage czy... Ale nieważne. Zacznijmy. Czekolada czy cukierki? Oczywiście, że cukierki. Lelusia LPS czy The Pudding LPS? No, bardzo lubię Lusię, ale no jednak no bardziej lubię Pudi.
Okej, ale też lubię Lusię, więc nie załamuj się. Ile masz LPS? Ponad 105. Nie liczyłam tego dokładnie, ale na pewno ponad tyle. Ile jesteś na YouTube? 30. Dzisiaj jest... Tak w sumie tu nie wiem, ale gdzieś tak z 50 dni. 50, 51. No coś koło tego. Nie wiem dokładnie, bo tak to bym musiała zrobić cięcie, ale jestem zbyt leniwa. Trójka! Ile masz? Jak masz? Fla. No, jak masz na imię? Marta. Bo patrzyłam na złe pytanie. Lubisz mój kanał? Tak, lubię. Oglądałam przygody, pamiętnik Britney. Lubisz papugi? Tak. Bardzo lubię papugi. Są takie fajne. Papuga czy pies? Jednak pies. Teraz następne pytanie od Szlejcz. Okej. Lubisz czekoladę? Tak, lubię, ale zależy jaką, bo gorzkiej ja nie lubię. Masz psa? Tak, mam Maltańczyka, wabi się Ozzy, jest dziewczynką. Lubisz mnie? Tak, lubię cię. Dasz mi słupka? Już dany. Lubisz konie? Tak, lubię konie, bardzo je lubię. <laughs> Lubisz lemoniadę? Nie, bo jeszcze nigdy nie piłam i nie zamierzam. Bo ja nawet nie lubię cytryn. Okej. To na tyle z tych pytań. Jeśli chcecie więcej takich filmików, to zadawaj pytania i nie wiem, co tam jeszcze. Bo przecież Clio jest głupia. Clio bez mózga. Clio jest bez mózga. Następny filmik będzie o tym, a zresztą zobaczycie sami, jak żyją pet shopy, jak się przeprowadzili, bo przecież tutaj będzie mieszkać wielka, wielka gwiazda popu Stella. Dobra, narka. Co ja tutaj mam jeszcze mówić? Ja wiem! Ja wiem! Ja! Tak? Nara. Ech, głupie dzieci. A tak w ogóle. Napiszcie w komentarzach, bo ja, Clio, nie wiem, ile to jest 2 plus 2. No serio. No chwila. Policzę sobie na palcach od łap.
No 22, no. 2 plus 2 równa się 22, no nie? No. To Cleo mówiła, nie Jeanette. Dobra, nara, baby. Pozdrawiam cię, mamo, ja jestem w telewizji. Ogarnij się, tylko się nie zesraj. Tak, ja też ciebie pozdrawiam. Au! Witam, witam. A, jestem w telewizji.
No siema.
A, jestem w telewizji. No dobra, sio, sio. To był filmik tylko ze mną, a nie z wami. Naprawdę muszę taka być. No już, właź do tego swojego pudła. Już idziemy, jeny. Ależ koleżeńska. Nawet odrobinę sławy nam nie da. Mogłabyś trochę bardziej nas szanować.
Oh no! Spokojnie. Zobaczymy się w następnym odcinku.
Wejdę tam. I na pewno tego teraz nie słyszę, bo mówię tak głośno. Tak, i na pewno tego nie słyszałam. Powiedziałeś, że 8 plus 8 to jest 88.
Co? Jasne. I to dokładnie powiedziałem.
<laughs> Nie umiem mówić jak te krowy. Jeśli ci się
Podobało. Co?
subskrybuj.
Łapkuj.
Ja! Ja chcę powiedzieć komentuj! Ja chcę powiedzieć komentuj! Like i komentuj! Nara! Co mi wypinasz zadek? Do stada! A teraz przepraszam moich widzów, ale muszę pozaganiać to dzikie zwierzęta. Tego, co tutaj widzieliście, nie było.
Nara.